Cześć, to ja. Dzisiaj jestem na bardzo tajnej misji razem z moją siostrą Julią. Mamy złapać kunę, co jest z naszej szopie. Powiedzcie albo napiszcie w komentarzach, czy też mieliście coś z jakimś zwierzęciem, na przykład kuną albo czymś takim. Napiszcie w komentarzach. Pomogę wam, pomogę. Teraz ruszamy, prawda? Mm. Chodź. Widzimy się na miejscu sprawcy. Tutaj, to jest nasza szopa. Kuny mogą się drapać po takim asfalcie.
A mi tutaj nitka pękła.
Jeden. Tutaj. Tutaj był, była skorupka po jajku. Tutaj koło misia była kubka, duża kubka. To się nazywa... Jak to się znowu nazywa? To, co ptaki mają. Fiedrar po polsku.
Um, Skrzydła.
Nie skrzydło, tylko pauza. Na tutaj była duża, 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 duża kubka piór. Idziemy do następnego miejsca. Poza tym napiszcie w komentarzach, co mam zrobić z tym. Teraz chodźmy tutaj. Tutaj była też wielka kubka piór. Ten, co nas...
Najadłam jakiś putio.
Nie, to jest mech. Albo? Tak, kawałek mechu. Ten, kto nas zesłał, zrobił kiedyś filmik z odgłosami tego zwierzęcia. Pół dnia szukaliśmy, kilka minut szukali, wyszukaliśmy z go, na YouTubie Google odgłosy, porównaliśmy i to jest kuna. Wiemy, co one jedzą, jajka i ptaki. To są nocne zwierzęta i dzisiaj nocą zrobię filmik, z którym będziemy szukać kuny. Dzisiaj noc.
Rodziców nie będzie, tylko moja babcia. Ona mi na to pozwala. Julcia też będzie szukała ze mną kuny nocą? I nie bierz tego do bu- no, nosa. Tro czasem jest obrzydliwa. No. Dzisiaj napiszcie też, czy kiedyś wam się udało złapać jakieś zwierzę. Nie mówiąc o ślimaku i robaku, tylko jakieś porządne. Kuna, myszka, chomiczek, byle co, ale, ale musi być szybkie. Napiszcie i ja się ucieszę. Dam wam nagrodę. Napiszcie swój numer telefonu. Napiszcie, co wam się udało złapać, to wam dam nagrodę. I tutaj, do samego punktu odcinka. Dziury, dziury. Kuny mają ostre zęby. Tutaj jeden raz leżała deska, która spadła stamtąd. Bardzo dziwne. Kuna jest tam pod dachem.
Dzieci tak robią, kochanie, to nie jest nic, to nie jest to samego.
Tutaj też jest dziura. Już ją trochę badaliśmy. Bardzo straszne. Dobrze, tutaj jest wybita szyba. Kuzyni wybili piłką. Kuzynów dzisiaj nie ma. Niedługo będą. Dobrze. I tak. Widzimy się. Następny odcinek będzie dzisiaj wieczorem. Dzisiaj spróbujemy jeszcze próbować rozkminić jeszcze kilka rzeczy. Spróbować sfilmować kunę. Zrobimy jakąś pułapkę na kunę i musimy złapać. Puścimy ją wtedy do schroniska i oni postanowią coś stamtąd zrobić. Z nią zrobić. Albo po prostu wypuścimy. Jeśli może tak być, że w tej szopie mieszka kuna. No nie, będzie nam wszystko niszczyła. Tak nie może być absolutnie. Więc idziemy do poszukiwań. Próbuję się wdrapać tam na górę. Widzimy się za chwilkę, jak już coś tam znajdę. Niestety nic nie znalazłem.
Przytulisz się do mnie? Ja wezmę ten papierek, podniosę, ale przytul się do mnie. Tak jeszcze się dzisiaj do mnie nie przytulałaś wcale.
Smutno.
O właśnie.
No.
Mm, kocham cię. Mm, kocham cię.
Dobrze.
Ciebie też.
Teraz przechodzimy.
Malina. Malina, cytryna.
No. No już koniec na tego odcinka. Pamiętajcie o konkursie. Najładniejszy komentarz. Pamiętajcie. Im więcej łapek w górę, tym naj... będzie pięćdziesiąt łapek w górę. To zrobię jakiś mega odcinek. I pamiętajcie o konkursie, którym jest więcej na moim odcinku z jak to się nazywa? Odcinek o prowadzeniu i kryjomu. Tam, tam jest konkurs. Dobrze, więc widzimy się. No co? Papa! Powiedz papa, Julciu. Pa. Pa, pa.